Cześć, tu Stefan zdrapka. Dzisiaj mamy pierwsze otwieranie prezentów 23 grudnia, a resztę będzie jutro. No to mogę zaczynać otwierać. Zacznijmy od tych prezentów. No to uwaga, otwieramy, otwieramy jakoś jedną ręką, bo wiecie, co tu już może być. Oczywiście będzie tutaj statyw, bo to już właśnie wiem. Dlatego za chwilę sobie przejdę właśnie na statywek. Zobaczcie, otwieramy, mamy statyw, zobaczcie. Tak się on prezentuje. Teraz musimy znaleźć jeszcze do niego tutaj taką część. Dlatego ją spróbuję teraz znaleźć w prezentach, bo mam przeczucie, gdzie może być.
To przechodzimy do drugiego właśnie prezentu.
No to uwaga, otwieramy, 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 otwieramy. Uwaga, co tu będzie? Uwaga, może teraz jakoś sobie tu samemu otworzymy. Uwaga. I mamy tą część do statywu, to teraz ją tutaj przymocuję.
Dobra, już jestem i teraz otwieramy jeszcze
Kilka, uwaga, prezentów. Uwaga, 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 otwieramy tutaj, zobaczcie. Co to będzie, co to będzie? Co to będzie? O ja, jeszcze mocniej zapakowane jest. Ja to otworzę. Uwaga. A, wow, zobaczcie. Ale ładne. Mam napisane jeszcze wesołych świąt. Ale super. Zobaczcie, to mamy kulki. Takie ładne. Otworzymy to do końca. Uwaga, patrzcie, patrzcie. Tak to właśnie wygląda. Co mamy w środku? W środku nic nie ma. Ale mamy właśnie takie tutaj kulki. Takie bardzo ładne. Jakoś się je otwiera, no nie wiem, ale superowa rzecz. To jak wam ten... A ja jeszcze mam jeden prezent, przepraszam. Zapomniałem. Uwaga, uwaga. Uwaga, już tu otwieram, muszę tutaj te papierki. Dobra, położę sobie. Jeszcze jeden prezencik mamy na teraz. Uwaga, i co tu mamy? Co tu mamy? I mamy, uwaga, pościel. Ale super. No zobaczcie. Tutaj muszę teraz wam pokazać to, bo jest strasznie duży ten prezent. Jakoś trzeba teraz zdjąć te papierki. I taka piękna pościel. Zobaczcie, jak wam ten film się podobał, to dajcie lajka, w górę subskrypcji i życzę wam wesołych świąt. Pa, pa!